Siemano, w dzisiejszym vlogu porozmawiamy sobie na temat moich przyszłych startów, a także na temat diety, jaką obecnie mam i jaka będzie w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o startowanie w zawodach, to jakiś czas temu mówiłem, że zrobię sobie roczną przerwę, żeby przejść do tej ekstremalnej, prawda? Natomiast <laughs> po pewnym czasie doszedłem do wniosku, że aby przejść do ekstremalnej, to potrzebowałem naprawdę przynajmniej tego roku, a chęć wystartowania w kolejnych zawodach jest tak silna, że no ciężko by mi było. Dlatego postanowiłem wystartować w sezonie wiosennym. Obecnie ważę około 104 kg przy 176 cm wzrostu, często to pytacie. Na łapie jest niecałe 50 cm, tam 49 z jakimś hakiem. No i myślę, że to jest ogólnie dobra masa. Natomiast dlaczego nie będę startował w kulturystyce ekstremalnej? Ano dlatego, że w klasyku jeszcze tam, powiedzmy, w tej czołówce gdzieś się tam plasuję. No i nie ukrywam, chciałbym wygrać Mistrzostwa Polski. To jest takie moje marzenie od wielu, wielu lat, zdobycie tego tytułu Mistrza Polski i powiem wam szczerze, że ciężko będzie mi zmienić kategorię, jeżeli nie zostanę mistrzem Polski. Może to jest takie trochę pyszałkowate, może będę wiecznie startował w tej kulturystyce klasycznej, natomiast no ten tytuł za mną chodzi, chodzi, chodzi. No i uważam, że jakieś tam szanse, predyspozycje do tego są. Jak będzie to wyglądało w praktyce, zobaczymy. Chcę wystartować właśnie, tak jak mówiłem, już na wiosnę. Docelowa impreza to będą Mistrzostwa Polski. Wcześniej standardowo będą to Mistrzostwa Śląska, które są zawsze organizowane przez Olimp Zabrze i no jest to ogólnie świetna impreza. Zresztą swój debiut miałem na Mistrzostwach Śląska, nieudany, <laughs> ale odgryzłem się tydzień później na Polski. Jeżeli chodzi o wcześniejsze imprezy, to jeszcze tam zdaje się jest Bytów i będę chciał na nim wystartować. No, po prostu, jeżeli forma będzie, no to będę starał się startować na tych wszystkich imprezach, które będą wcześniej. Może nawet wtedy gdzieś tam w kulturystyce ekstremalnej. Jeżeli chodzi o to, co jest po Mistrzostwach Polski, no to fajnie byłoby się zakwalifikować do kadry na Mistrzostwa Europy. No ale to no zobaczymy, jaki będzie poziom, jak będzie wyglądała moja forma, bo tego nigdy nie można być pewnym, póki się nie stanie na scenie. No i chcę zobaczyć, jak to kalendarzowo będzie wyglądało z takimi zawodami jak Mister Olympia i Arnold Classic. Tam zdaje się są w podobnych terminach właśnie po Mistrzostwach Polski, przynajmniej w czerwcu była Olimpia, na której Wystartowałem, no i myślę, że w przyszłym roku będzie podobnie. No a o tyle są dla mnie ważne te terminy, ponieważ będę w lipcu brał ślub, więc no przed ślubem ani zaraz po, no myślę, że ciężko byłoby zrobić dobrą formę i się skupić na przygotowaniach. I tak samo no, dwóch moich przyjaciół bierze śluby też w maju i w czerwcu, więc no, że tak powiem, bawić się na ich weselach tak na pół gwizdka nie mam zamiaru. <laughs> Wiecie, o czym mówię. No dlatego no, to jest o tyle dla mnie ważne. Jeżeli chodzi o różnicę w przygotowaniach, to na pewno czas robienia redukcji. Z reguły redukcję zaczynałem, zdaje się, po świętach, przed Sylwestrem, w tym okresie. Zaczynałem już delikatną redukcję. To była naprawdę delikatna redukcja, gdzie no już na taką normalną, z odpowiednią objętością cardio wskakiwałem pod koniec stycznia, no i później zaczynały się stresy, że się nie wyrobię z formą, nie dotnę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego no, w tym momencie zaczynam redukcję za tydzień, góra 2 tygodnie i będzie to najdłuższa redukcja w moim życiu. Masa też nie była za długa, no ale udało mi się, tak jak mówiłem, dobić do tych 104 kg przy moim wzroście 176 cm. Wiele osób o to pyta, więc od razu już wyprzedzam wasze zapytania. Tak jak już mówiłem, redukcja będzie dłuższa. Stopniowo oczywiście będę ucinał kalorie i dokładał cardio, natomiast nie mam zamiaru, przynajmniej w teorii, robić tego tak jak w zeszłym roku, czyli już pod koniec to była kaloryczność rzędu 1600 kilokalorii, no to wiecie, że to jest głodówka, a nie robienie redukcji i 2 godziny cardio dziennie. Dlatego w tym roku myślę, że nie powinienem zejść poniżej 2000 i powinienem być tak samo najedzony, co względnie najedzony, <laughs> co powinno uchronić mnie przed podjadaniem masła orzechowego i innych rzeczy. Może pokrótce na temat masy, jaką robiłem w tym roku. Udało mi się w końcu nie zalać. Niebawem, jak już skończę masę, to zrobię zdjęcia, które będą porównywały zeszły rok z tym rokiem. W zeszłym roku byłem kurewnie, przepraszam za słownictwo, ale no tak byłem ulany, 105 kilo, 49,5 cm w bicepsie, gdzie ta ręka po napięciu nie wyglądała, niczym się nie różniła jak przed napięciem. W tym roku nie mówię, że jestem wyrzeźbiony jak Apollo, natomiast body fat jest na poziomie około 12%, co mnie bardzo cieszy, bo taki był zamysł. W zeszłym roku też chciałem tak trzymać body fat w tym poziomie, natomiast nie udało się. <laughs> Było tam, zdaje się, chyba 16, 17 nawet Więc no strasznie dużo, a jeżeli chodzi o masę ciała, jest porównywalna. Tam kilogram różnicy, no to dla mnie nie ma żadnej różnicy. <laughs> Więc no mam nadzieję, że na zdjęciach wszystko wyjdzie prawidłowo. Jeżeli chodzi o kalorykę, to spożywam jeszcze około 4,5 tysiąca kalorii i w tym roku mam problem straszny z jedzeniem. Nie mam apetytu i to naprawdę nie mam apetytu. Jak po zawodach ten metabolizm był nakręcony, nakręcony, tak w tym roku nie chce mi się jeść. I dzięki temu podejrzewam, udało mi się zrobić dobrej jakości tą masę mięśniową, bo nie podjadałem żadnych słodyczy, żadnej nutelli przez 2 miesiące, jak to było rok temu, żadnych cukierków, tam sporadycznie oczywiście, ale tak jak mówię, nie było to moim rytuałem. Co mogę jeszcze powiedzieć? Kaloryczność podbiłem sobie gainerem, w zasadzie bulkiem. Tam w dni treningowe jest to 2 razy po 100 gram, więc no całkiem sporo. W dni treningowe zamiast bulka stosuję masło orzechowe i białko. No i tyle, no moi drodzy. No, jestem bardzo zadowolony, że tak jak mówiłem wcześniej, nie udało mi się zaleć, ale to też może być winą tego, że no, na tej masie współpracuję z cateringiem na zdrowie i o, widzicie, takie smakołyki mi przywożą, więc no nie ciągnie do podjadania. Natomiast jeżeli chodzi o redukcję, którą już planuję, to będzie ona wyglądała w następujący sposób. Pierwszy taki mój rzut będzie wyglądał tak, że dokładam cardio. Będzie to pół godziny 3 razy w tygodniu, myślę, na początek. Potem może będę zwiększał tą liczbę i będzie to cardio na czczo. Na czczo, bo najlepiej mi się robi na czczo, wskoczę na rowerek w domu, pokręcę te 30 minut i finito, nie? A nie po siłowni, gdzie trening mój zajmuje przynajmniej te półtorej godziny, często dwie, no a potem jeszcze pół godziny na cardio, no to wiecie o co chodzi. Nie chciałoby się nikomu <laughs> tyle czasu spędzać na siłowni. I będę ucinał kaloryczność, głównie z węglowodanów na początek. Będę chciał zbić te 500 kilokalorii, czyli właśnie żeby wejść na 4000 i będę obserwował cały czas, jak to będzie wyglądało. Jak się będzie zachowywała masa mięśniowa, jak się będzie zachowywała Tkanka tłuszczowa, tutaj będę sobie też robił analizę na moim analizatorze, który będzie mi pokazywał, ile jest mięśni, tłuszczu i wody w organizmie. No i w zasadzie tyle. Tak więc możemy podsumować to w ten sposób, że starty będą liczne. Przynajmniej mam taką nadzieję, że te terminy mi przypasują i trochę na tej scenie międzynarodowej uda się pobawić. Jeżeli chodzi o redukcję, to będzie ona dużo, dużo solidniejsza, że tak powiem, przynajmniej wcześniej zacznę. A jeżeli chodzi o kategorię, no to tak jak mówię, celuję w klasyka, bo mam tam największe szanse i jak gdyby moja sylwetka pasuje do tej kategorii. Natomiast powiem wam tak, jeżeli będę ważył 85 kg i będę dobrze docięty, to nie będę zmieniał kategorii. Nie będę zbijał na siłę do tego klasyka. Wyjdę w 85. Trochę udało mi się te nogi poprawić. Jeszcze to nie jest to, co chcę, no ale w rok się tego nie da uzyskać, prawda? Ale no tak jak mówię, będzie 85, to wyjdę w 85. Będzie gdzieś tam 82,5, no to będę zbijał, wiadomo, do klasyka, gdzie mój limit wynosi 81 kg. Więc co będzie w 2017, przekonamy się na scenie, a jeżeli macie jakieś pytania, pomysły na vlogi czy cokolwiek, to piszcie śmiało w komentarzach, na pewno jakoś to uwzględnię, a teraz kończę, bo zaraz będziemy nagrywali dla Was nowego shorta. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiam.
Będziecie progresować, starać się progresować z treningu na trening. No więc w dłuższym rozrachunku jest to po prostu pewna droga do kontuzji, więc na pewno nie jest to najskuteczniejsza z metod, jeżeli chodzi o budowanie siły.